Siemanko widzowie, dzisiaj mamy nową cel. E, mamy nowy cel dzisiaj z Kacprem, bo dzisiaj myśleliśmy, czy dzisiaj e, zrobimy e, diamentową bazę, bo mamy siema Kacper, ile? Siema, e, dzisiaj robimy diamentową bazę. Mam trzydzieści trzy, a potrzebuję mieć dwieście pięćdziesiąt dwa. Więc zgłaszajcie się do mnie na czacie. Siema. Dzisiaj robimy diament, znaczy do końca tygodnia musimy zrobić tę diamentową bazę, więc zgłaszajcie się do mnie. Em, ten, mam trzydzieści trzy brainroty diamentowe. Więc zgłaszajcie się. Em, k- napiszcie, k- co macie. I no, podajcie nick i wtedy was dodam do serwa i wtedy zrobimy do indeksu. Siema. E, dwieście pięćdziesiąt dwa muszę mieć, a mam trzydzieści trzy. Więc jak kto by, kto by się zgłaszał, no to proszę, mówcie. Siema, siema. Hmm. Ale co Lila? A masz jeszcze jakieś brainroty? Grzegorz Jaworski. Wiem, że masz Lira Lira, a masz jeszcze jakieś? Poza? Nie. Tego Lili Lira Lira, tak? Tego Lili Lira Lira masz. Siema widzowie, dzisiaj robimy diamentową bazę, mam trzydzieści trzy na dwieście pięćdziesiąt dwa. I siema. I dzisiaj zrobimy taki mały konkursik na tego Job, Job Sahur. Więc bądźcie na live. I siema. No to dobra, kto chce, kto chce się zgłosić? Kto ma kilka brainrotów do indeksu z diamentowych? Siema, siema. Kto ma, kto ma widzowie? Czekajcie. Czekajcie, o, o, już, już, już. Jestem. Dodaj na serwer. Okej, dodam, tylko czy masz jakieś brainroty? I spółka. Siema. Ile? Ile mi brakuje? trzydzieści trzy na dwieście pięćdziesiąt dwa. A musimy się wyrobić do końca tygodnia. Siema, siema.
Nie dawaj Lili o nagranie, bo... bo... Okej. To nie będę dodawać. Siema. To ja Antek. Ale jaki Antek? Ja więcej mam całą e, bazę sekrety. Dobra, to podaj nick. Ale diamentowych masz sekrety? Hmm, siema. Weź. Siema. Co dasz za Lorcario dinozauru? Nie wiem, co bym dał. Znajomych mam. Ok. Nie, a chcesz pod hotspot? Eee, nie muszę, ale... Chcesz duela? A to nie ważne. Izne. Widzowie, jak ktoś ma jakieś brainroty diamentowe, to zgłaszajcie się do mnie, bo mam trzydzieści trzy na dwieście pięćdziesiąt dwa. Siema, siema. To chcesz pomyśl. Siema. Ja mam diamentowy, daj mi to piwko, ale jakie? Masz tylko taki nick? A możesz podać drugi popsik? I się. Ja mam prawie całą bazę, brakuje mi jeszcze dziesięć brainrotów. Okej, to podaj nick. Tu, tu, tu. Mój nick, dobra. Ja mam nawet diamont. Dobra. To ja e, najpierw jego dodam. Ten piwko cały. E, Mini, Milan. Mi, Milan. zero siedem siedem osiem dwa. To ty pewnie, to proszę.
Siema. Siema Łukasz. Emiliano Mediolan Mediolan zero osiem dwa. Nie mogę ci coś znaleźć. Nie wiem czemu. Nie, nie dodaję, dodaję tylko jak ktoś ma. Dobra, mam, mam job, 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 sahur diamentowy. Nie było, przepraszam, okej. Siema. Janek. A pokażę swoją bazę. Jest słaba, bo przeszukowałem na... Nie, dałbym na, na secret. Kto ma jakąś bazę zapełnioną brainrotami diamentowymi? Kto by mi dał do indeksu? Bo ja mam idealnie indeks diamentowy trzydzieści trzy na dwieście pięćdziesiąt dwa. Okej, Łukasz. Czy mi... A może złotą bazę zrobimy? No bo mamy, mamy, mało brainrotów mamy. Ile masz? siedemdziesiąt. Siema. Ja mogę dać dragona. Serio, Natan? No to podaj nick, Natan. Jak, jak, po, jak ten dodasz, no to, no to jak dasz, no to e, będę zadowolony, bo, bo ten, bo to jest mój wymarzony brainrot. E, mam Biczuk.
Cuk pięć. Kacper, jak mnie słyszysz na live'ie, to pilnuj mnie. Mogę ci dać to miałem ci dać. Dobra, to zaraz dodasz. Włączam. Um, Kacper, um, no jest kamer. Um, z kamerem jesteś. Z kamerem jesteś. Um, to gdzie... To gdzie Dragon? To na jaki jest twój twój na drugi koncenik to do yy, yy, napisz yy, na live napisz. Na live napisz. Nie, Łukasz, ty nie jesteś z kamery. A co chcesz do indeksu? Nie jestem z kamery. Nie. Nie, co ty?
Aż mam na drugim koncie. Mam na drugim. No, zaraz będę chciał, no. Tego to. Em, najpierw daj dragona. Najpierw daj dragona. Nie, nie oskamuję cię. Naprawdę. Nie oskamuję cię naprawdę. Jestem... Jestem dobry. Ale dodasz please z drugiego? Tak. No. Em, Okej, dołóż i drugiego zaraz też. Em, na pewno one tylko podaj nick z drugiego konta. Tylko podaj nick z drugiego konta. Teraz będę miał, no. No. Najpierw, najpierw ty, okej. Wejdź tutaj z drugiego konta i ja też. Tylko, tylko że jest na drugim kon na telefonie, a ja mam na nim, tylko że na drugim koncie na telefonie, ja, ja na nim i po evencie dam ci coś do indeksu.
Tak. Że znaczy nie. Wybacz. Znaczy nie. Wybacz. Ehm, pomyliłem. Dobra, jestem, no, jestem. E, wejść z drugiego kon. To mogę. No. Przepraszam, widzowie. E, zaraz, bo to po live'ie ci dam coś do indeksu, nie skamuję. Podejmę do... Zaraz pokażę. Ale to wejdź na chwilę, zobacz. Co? Em, ale to wejdź na chwilę, zobaczę, co masz. Też wejdę. Ale co?
Czekajcie. Zaraz pokażę. Możemy teraz na live'ie. Możemy teraz na live'ie. To moje marzenie. To moje marzenie. Serio widzowie, to moje marzenie, żeby dostać ten z drugiego konta, no. Moje też. Mm. To czekajcie. To czekajcie. Ej. Um, ale nic nie zabieraj. Ale nic nie zabieraj. Okej, widzowie, to na, ja na chwilę zatrzymam ten, um, zatrzymam live'a. Um, zatrzymam na chwilę live'a. Um, ja zaraz ten, jakby uruchomię znowu. Um, I znowu będziemy zaczynać. Dobra, zaraz uruchomię znowu, widzowie.